Witam Was, barany, na czytaniu na sierpień 2024. Zaraz zobaczymy sobie różne tutaj perspektywy tego miesiąca. Także zaczynam rozkładać karty. Oczywiście tam no wiadomo, że zawsze proszę o te lajki, o subskrypcje. To mi pomaga rzeczywiście rozwijać ten kanał. Jeżeli ktoś by chciał wesprzeć moją pracę, to jest możliwość, jest przycisk wesprzyj, albo też jest podany link do postaw kawkę. Także zachęcam. Dobrze, to teraz sobie zobaczymy, co dla baranów tutaj nowe, jakieś perspektywy tego miesiąca. Zobaczymy sobie. I co będzie przeszkadzać, co będzie pomagać i wynik. Także miłość, rodzina lub otoczenie, praca, finanse. Jeszcze sobie tylko zerknę, żeby poustawić wszystko. I już Wam mówię, o co tutaj chodzi. Perspektywa miesiąca. Początek miesiąca będzie dla Was pracowity. I obojętnie, czy ktoś jest na urlopie, czy po prostu nawet nie pracuje zawodowo już, czy pracuje. No to będzie pracowicie, bo będzie trzeba jakieś obowiązki wypełnić. Też być może niektórzy na jakiś remont robią w domu czy coś i tutaj ta praca będzie wymagana. Jeśli chodzi o Ośrodek miesiąca. Tu mogą się pojawić jakieś wiadomości, ale to też mogą być plotki. I może być też tak, że jakieś sprawy dotyczące młodej osoby, takiej dosyć ruchliwej, <laughs> wnikliwej, to też różnie bywa, bo ja to jakby no, jeszcze spróbuję to potem dointerpretować, jeśli chodzi o te dane dziedziny życia, natomiast <clears throat> ja bym to widziała też jakby jako sprawy rodzinne. Koniec miesiąca już się uspokoi, będzie większa harmonia. Może otrzymacie coś, jakiś prezent albo jakieś sprawy materialne tutaj mogą być też nawet urzędowe, jakieś zasiłki czy coś, co Wam jest tutaj dane. Jakby to powiedzieć, no składaliście jakieś wnioski i tu jakby ta wypłata może nastąpić. Natomiast jeśli chodzi o to, zaraz jeszcze sobie tam dointerpretujemy, ale tak spróbuję na razie to całość jakby Wam przekazać. Na pozycji, która mówi, co może przeszkodzić Wam w tym miesiącu, jest rydwan. No i on mówi o tym, że coś zbyt szybko możecie jechać, zbyt szybko zabrać się do czegoś, taki zryw poczuć, że chcecie to już natychmiast wykonać. I tutaj ta prędkość czy decyzji, czy działania, czy de facto jazdy na przykład samochodem, może Wam trochę przeszkodzić tutaj w tym miesiącu, więc uważam, że powinniście troszeczkę jakby przyjrzeć się temu, żeby czegoś tutaj nie nawijać sobie w tym życiu. No i to, co pomaga, jest jakby odwrotną tą tutaj energią, dlatego że co pomaga, pokazuje, że jest cierpliwość, że czekanie na jakieś owoce, na coś, co ma się dopiero dopełnić, tak? Czyli jeżeli tutaj wychodzi na to, że coś możecie za szybko zrobić, no to tu będzie jakiś ból serca, jakieś coś niefajnego, bo w wyniku tak wychodzi. Ja sobie dołożę jeszcze kartę, bo Tak, lepiej pozostać w takiej, tutaj de facto jakby to mówi o decyzjach, pozostać w takiej energii, że nie podejmiecie jeszcze decyzji, bo nie macie wszystkiego, co jakby wam pokazuje całość sprawy. Nie możecie podjąć decyzji, bo brakuje wam jakiejś rady jeszcze kogoś z tej dziedziny. To wynik może być taki, że jeżeli się wstrzymacie z tym, to będzie ta energia wstrzymana i ona jakby przejdzie na nowy miesiąc. Natomiast jeśli wy nie posłuchacie rady, <laughs> to może się skończyć jakimś bólem, jakimiś nieprzyjemnościami, jakimś żalem. Coś tu będzie takiego bolesnego. Dobrze, jeśli chodzi o związki. Związki są... Na związkach jest po prostu kapłanka. I kapłanka mówi o jakichś tajemnicach, ale też mówi o związkach takich, że typu relacja typu kochanka, kochanek i osoba, która jest w związku, tak? Obojętnie, czy to małżeńskim, czy tam. Więc dla par to oczywiście jest takie coś, żeby nie wchodzić w taki związek, ponieważ może to się źle skończyć dla rodziny. A dla osób samotnych może wyniknąć z tego, że będą jakieś no po prostu nieprzyjemności, tak? Zobaczmy jeszcze tutaj tak, dla stałych związków i dla... Tak, tutaj ktoś może was czarować i nawet powiem, że okłamać, że jest wolny, tak? Więc tutaj musicie, jeśli chodzi o samotne osoby, musicie się tutaj bardziej przyjrzeć temu. Może kłamać na przykład, że już jest w trakcie rozwodu czy coś. Tu, tam. Natomiast jeśli chodzi o osoby w związkach, to tu jest też rada, że ktoś wam tam będzie pokazywał no takie zbyt, jakby to powiedzieć, no będziecie się po prostu kierowali takimi złudzeniami, tak? To, co wam by się wydawało, że tu może jakaś wielka miłość czy coś, to może tylko wam zaszkodzić, ponieważ to są takie mrzonki, to jest pokazane w siódemce kielichów, a nie jest to typowa karta jakby takich stałych uczuć czy coś, tylko to jest pokazane, że są jakieś marzenia, ktoś może marzył o jakiejś wielkiej miłości i jakby ta osoba się zaczęła wpisywać w ten w ten wizerunek, natomiast to nie jest prawda, tak? To nie jest tutaj żadna wielka miłość. Także tutaj są takie zagrożenia dla związków, także raczej nie mieć jakichś wygórowanych oczekiwań wobec partnera, bo potem może się narodzić chęć po prostu, jeżeli się pojawi jakaś taka osoba, która w jakiś sposób wam, no, będziecie myśleli, że ona wam tutaj zrealizuje te wasze potrzeby, to nic bardziej mylnego, także tu będzie wtedy katastrofa. Raczej się wstrzymać w tym miesiącu z jakimiś stawianymi na ostrzu noża sytuacjami, w sensie być albo nie być razem, tak? Nie robić tutaj takich decyzji. Może też być tak, że ktoś z was jakby może dostrzeże, że wasz partner tutaj ma jakieś takie tendencje. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o zmianę statusu waszego związku, raczej poczekać z tym, że tu czas jakby jest ważny i cierpliwość, bo wtedy to wszystko się jakoś wyjaśni dla was na korzyść, tak? Jeżeli poczekacie, przeczekacie jeszcze ten miesiąc, to nie podejmując jakichś właśnie takich decyzji, które mogłyby być dla was szkodliwe później, to będzie dobrze. Jeśli chodzi o rodzinę, otoczenie, tu jest znowuż jakieś dziecko, jakaś nowa droga. I to by mi się zgadzało jakby ze środkiem miesiąca, w którym pojawia się jakiś młody człowiek, albo pojawia się jakaś sprawa dotycząca tego młodego człowieka w waszym życiu czy w otoczeniu. To będzie miało jakiś wpływ na wasze życie, albo wy będziecie mogli wpłynąć na życie tej osoby. No i to, że to jest jakaś nowa droga, może decyzja o tej nowej drodze. Ale uwaga, uwaga tutaj, bo że tutaj może ktoś chcieć jakby trochę przymuszać, przykombinować może, żeby pomóc temu młodemu człowiekowi, żeby będzie was tam tutaj mógł wywierać na was wpływ taki. Kobieta jakaś mi się pojawiła, natomiast jeżeli ten młody człowiek jest kobietą, to też uwaga, bo on będzie też kombinował, ona będzie kombinowała, ta dziewczyna, tak, tutaj. Więc raczej odwołuję się do tej rady, wstrzymać się z jakimiś większymi decyzjami, szczególnie też jakimiś finansowymi, bo tu będzie bardzo dużo takiego nacisku na Was, w sensie takich informacji płynących, jakichś po prostu rzeczy, które już powinny być zrobione. Zaraz jeszcze sobie dopowiem tutaj. Tak. A tu raczej powinniście zachować stabilność, bo coś z przeszłości właśnie będzie też tutaj wracać do Was. Więc nauczenie jakby doświadczeniem przyszłości, może skojarzycie sobie tą sprawę i jakby przemyślicie to. I mówię cały czas, ten miesiąc, mimo że będzie się Wam wydawało, że dynamicznie wszystko się dzieje, każe Wam odejść jakby, krok do tyłu zrobić i przyjrzeć się, dać sobie czas na podjęcie decyzji jakichkolwiek. I tu też finansowych, i też jakby w związku z pracą to może oznaczać, że może będziecie mieli jakieś oferty, tak? Jesteście w jakiejś firmie, której na przykład jest, no tak mało na przykład zarabiacie według Was, ale jest stabilnie, nic Wam tam nie grozi, jest ten. Więc jest rada taka, a być może mieliście kiedyś taki zryw już, że zmieniliście nagle pracę i potem mogliście tego żałować. Więc tutaj jest rada taka, żeby dobrze się przyjrzeć tej ofercie i myślę, że pod koniec miesiąca dopiero będzie jakaś, będziecie mieli tyle informacji, że będziecie mogli to po prostu harmonijnie podjąć. Dlatego jeśli chodzi o finanse, to tutaj będzie dużo wydatków. Musicie troszeczkę być <laughs> bardziej oszczędni w tym <laughs> miesiącu, bo będzie po prostu tutaj jakiś, no, tak mi się wydaje, że no, że tu będzie już, tak, bo będzie nowe jakieś dochody, coś, jakby na poczet czegoś, czego jeszcze nie ma, możecie zaryzykować jakoś finansowo. Poczekajcie, aż to nowe się ukonstytuuje, będzie takie namacalne dla Was. Wtedy jakby tutaj będziecie mogli to dopracować. Także tyle o takich ogólnych, ale jeszcze sobie dopowiemy ten początek miesiąca, dlaczego tutaj jest ósemka. No tu jakiś mężczyzna też wychodzi przy tym i kobieta. No to może być tak, że albo szef, szefowa będą tutaj naciski jakieś po prostu na was, żebyście coś dokończyli.
Albo szybciej zrobili. Ale wy się przyglądajcie bardzo temu, żebyście nie narobili błędów. Albo dla niektórych będzie takie coś, że będzie trzeba zrobić remont na przykład w domu, no bo ktoś bardzo będzie chciał, albo dla waszej wygody, albo generalnie jakieś takie będą koncepcje tego, więc te pierwsze 10 dni będzie związane bardziej takim właśnie tutaj polepszaniem sobie komfortu i pracą nad tym. Albo w pracy po prostu będzie dużo pracy, bo tutaj jest, że dużo informacji będzie przychodzić. Środek miesiąca jest właśnie ta osoba młoda, no może być kobieta, ale to też nie jest powiedziane. Tu będą jakieś też plany w związku z tym, żeby tutaj jakoś pomóc, tak? Jakaś taka współpraca, żeby była jakaś taka, może to być młoda osoba zakochana, może córka, syn się zakocha i po prostu będzie snuć jakieś plany. Także tu uwaga, nawet jak będzie na was jakieś wywierać tutaj wpływy, to po prostu rozsądnie do tego podejdzie, tak? Że tam, chyba że ktoś nie ma kontaktu z żadnymi młodymi osobami, ani w pracy, ani w rodzinie, to może być tak, że jakaś osoba z internetu może się pojawić, młodsza od was, będzie wam tutaj snuć plany dotyczące jakiegoś właśnie nowego związku. I tutaj bym radziła, tak jak mówiłam wcześniej, przyjrzeć się tej osobie i też jakby się zastanowić nad tym wszystkim. No i końcówka miesiąca, 6 pentakli. Zobaczymy sobie tutaj. No tutaj troszkę ruszy to wszystko do przodu, ale uwaga, może się tam rzeczywiście zakończyć jakaś sprawa, taka właśnie, może się zakończyć to wszystko tam jakąś bolesną sprawą. Natomiast wy tu musicie na koniec miesiąca zawalczyć o swoje, żeby była ta sprawiedliwość i równowaga, tak, w tym wszystkim. A jeszcze tak zobaczę, jak to się może... No, ma się skończyć dobrze, bo będzie świętowanie tego, ale uwaga może też z otoczenia, bo może być jakaś osoba właśnie młoda tu, więc bym radziła mieć oczy otwarte. Dobrze.
Jeszcze tak zerkniemy sobie, jaki będzie energia, z którą będziecie przechodzić do, albo tak tym, do końca już, taką będziecie przechodzić do następnego miesiąca. Tutaj dobrze jest. No bardzo dobrze. Tak. Tutaj inaczej jakby dzięki temu, że przetrwacie ten miesiąc, nie będziecie zbytnio rozdawać. To tak, po pierwsze w domu ci, którzy robią remont, będą mieli po prostu większy komfort, będą się cieszyć z tego, rodzina będzie się cieszyć, będzie wam, jeśli chodzi o pieniądze, to przechodzicie raczej w dobrych perspektywach na wrzesień. No i też zmienicie jakby może spojrzenie na jakąś osobę, sytuację, co będzie też bardzo istotną jakby lekcją tego miesiąca. Dobrze, zobaczymy sobie, co jeszcze tutaj dla baranów jest. No, jakaś się zmiana szykuje. Tak, trzeba zadbać o ten majątek i uwaga właśnie na fałszywych ludzi. No. Podejście musi być takie dobre podejście, takie no, normalnej osoby do wszystkiego. A jeżeli zobaczycie, że ktoś coś kombinuje, że coś tutaj kręci, to niestety nie wchodźcie w jakieś sytuacje. Jeszcze to sobie zobaczymy. Tak, manipulacja. No przez kobiety, tak jak młoda osoba, no. Widzicie? Ale będzie tam. Będziecie po prostu, uda wam się przejść po prostu do nowej odsłony, tak? Nowej ścieżki, tak jak mówiłam, że z końcówką miesiąca przechodzicie. To trzeba uważać na przebiegłą Gabrielę, <laughs> jak ja to mówię. Dobrze, i zobaczmy sobie jeszcze, co anioły wam tutaj radzą. Jedną kartę dla baranów. No, nowe pokolenie. Twoje Upragniona zmiana już nadeszła, czyli jakby jeżeli chcieliście coś zmienić, w tym miesiącu uda się. Tam, ale uwaga tu na to młode pokolenie, nowe pokolenie, jak to nazwać, <laughs> dlatego że tu może być coś na rzeczy, bo cały czas się pojawiają te karty dziecka, karty młodej osoby. Dziękuję Wam za wszystko, za to, że jesteście ze mną na kanale i zapraszam na nowe czytania, które się będą ukazywać.